Wracamy do historii, która poruszyła nas bardzo mocno i od samego rana Państwu o tym opowiadamy, czyli ten tragiczny wypadek na dwójce. Tyle razy mówiliśmy na naszej antenie o tym, jak niebezpieczna może być jazda pod prąd i to jest właśnie taka historia, bo tu skończyło się czołowym zdarzeniem. Na miejscu zginęła jedna osoba, kolejna zmarła w szpitalu. Kolejna poszkodowana osoba wciąż walczy o życie i stan jest ciężki. Wojciech Skrzypek, nasz reporter, sprawą się zajmuje. Wojtku, i wiem, że rozmawiałeś i z policją, i ze świadkami tego, co wczoraj wieczorem wydarzyło się na dwójce.
Tak, rozmawiałem z policją, która zdaje się potwierdzać to, co się wydarzyło, że faktycznie ten mężczyzna jechał z ogromną prędkością pod prąd i to się pokrywa także z relacjami świadków, z relacjami ratowników medycznych, którzy przecież tutaj na miejscu pracowali. Ja przypomnę, że wszystko wydarzyło się po godzinie dziewiętnastej na autostradzie A dwa na czterysta piętnastym kilometrze w stronę Poznania. Wtedy właśnie doszło do tego, do tego okropnego wypadku, gdzie no, okazuje się już, że tak jak powiedziałeś, dwie osoby zginęły. Rozmawiałem dosłownie przed chwilą ze świadkami tego zdarzenia, którzy wracali z chrzcin do domu i też mówili, że no, mało brakowało, a także zderzyliby się z tym jadącym z naprzeciwka samochodem. Posłuchajmy.
Za poprzedzającego samochodu wyłoniło, wyłoniły się światła tego, który jechał pod prąd. Ewidentnie jechał pod prąd, kawałkiem chyba prawym, e, prawymi kołami był na, pasy, na pasie zieleni. To później z analizy tego nagrania naszego ustaliliśmy. Żona instynktownie odbiła w prawo, a że po prawej stronie jeszcze był y, samochód, automatycznie w lewo, oczywiście wcześniej hamowała.
To były ułamki sekund, w zasadzie to nie wiem. Światła czerwone najpierw samochodu, który mnie poprzedzał. Samochód, który zjechał, natychmiast zjeżdżał na prawy pas, ja za nim. I jeszcze widziałam już siebie na zderzaku samochodu, który jechał na prawym pasie. Cudem udało mi się wrócić z powrotem na lewy pas po minięciu tego samochodu, który jechał pod prąd.
Świadkowie podkreślają, że są dalej tym wszystkim wstrząśnięci, a kiedy jeszcze otrzymali tę informację, że w tym wypadku zginęły dwie osoby, tym bardziej, tym bardziej są przerażeni tym, co się wydarzyło. My nie wiemy jeszcze i policja jeszcze to ustala, dlaczego w ogóle do tej sytuacji doszło, dlaczego na tym odcinku ten mężczyzna zdecydował się na jazdę pod prąd. Świadkowie mówili także, także wcześniej, że to nie jest miejsce, gdzie to się powinno wydarzyć, bo jest to miejsce dobrze oznaczone. No, tak jak mówiłem, służby jeszcze badają tę sprawę, z pewnością na dniach będziemy wiedzieli o tej sprawie więcej.
Wojciech Skrzypek, bardzo dziękuję. W naszym portalu T V N dwadzieścia cztery kropka P L także piszemy o tej tragedii na A dwa. Tam także mogą Państwo znaleźć film, jaki dostaliśmy od naszego widza. Na tym filmie widać pojazd, który jedzie pod prąd. Zresztą na tym zdjęciu po lewej stronie Państwa ekranów widoczne jest właśnie to auto. Zdjęcie zostało zrobione około godziny dziewiętnastej, po dziewiętnastej doszło natomiast do tego tragicznego zdarzenia. Dwie osoby nie żyją, jedna osoba walczy o życie. Do tragedii doszło na czterysta piętnastym kilometrze autostrady A dwa w kierunku Poznania między Wiskitkami a Skierniewicami w pobliżu miejscowości Miedniewice. Szczegóły w naszym portalu T V N dwadzieścia cztery kropka P L i jeszcze film, o którym Państwu wspominałem, i ten moment, kiedy auto przejechało obok naszego widza i co Państwo widzieli, poruszało się właśnie pod prąd.